Witam ponownie, to znowu ja. Dzisiaj chciałbym się zająć dla Was twierdzeniem Pitagorasa, o co w nim chodzi, jak sobie z nim radzić. Bywają spore problemy z nim, jednak jest jeden prosty sposób, za pomocą którego możemy sobie poradzić z każdym przykładem i nie męczyć się z tym, nie głowić się nad tym, jak to będzie w tej sytuacji, tak czy siak. Podam Wam proste metody do tego i podam Wam treść tego twierdzenia. Twierdzenie to brzmi, że w postaci arytmetycznej suma kwadratów długości przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. O co tu chodzi? A chodzi po prostu o to, że jeżeli przez A B oznaczę sobie przyprostokątne oraz przez C przeciwprostokątną, to jeżeli mam wziąć przyprostokątne zsumowane do siebie kwadraty ich, to biorę po prostu a kwadrat plus b kwadrat. I mamy z tego wyjść kwadrat długości przeciwprostokątnej, czyli c kwadrat. I tak, A i B oznaczyliśmy sobie przyprostokątne, prostokątne, a C to będzie przeciwprostokątna. I teraz tak. No wszystko fajnie, tak? No tylko bardzo wiele osób przepisuje ten wzór bez ładu i składu i nie wie, jak z niego dalej skorzystać. No i tutaj podpowiedź idzie ode mnie. Po prostu zróbmy to na konkretnym przykładzie. To znaczy, jeżeli ja mam sobie długości w zadaniu na przykład podane, że tutaj mam oznaczonego x, tutaj dwunastkę, tutaj trzynastkę. Co robię? W pierwszej kolejności właśnie wypisuję sobie w środku to A B C. Jak to zrobić? A i B musi być przytulone do kąta prostego. One muszą być tuż obok niego. Zawsze. C będzie naprzeciwko. Będą na siebie z oddali spoglądać, ale nie będą się w żaden sposób ze sobą stykać. To znaczy, no dobra, no piszę sobie to twierdzenie. A kwadrat plus B kwadrat równa się C kwadrat. I teraz tak, z tym oznaczeniem, które zrobiłem sobie w środku, Zamiast tego używam tych oznaczeń, które mam na zewnątrz, które tutaj miałem podane w zadaniu. To znaczy, zamiast a mam x kwadrat, zamiast b mam dwanaście, to piszę dwanaście kwadrat, zamiast c mam trzynaście kwadrat. I teraz tak, rozwiązanie tego równania jest proste. Nie przejmujcie się tym kwadratem tutaj. On jakby nie jest jakimś dużym utrudnieniem. Traktujcie to jak zwykłą niewiadomą jakiegoś x-a. W pierwszej kolejności, co musimy zrobić? Po prostu x kwadrat, nic się nie dzieje, nie znamy tej liczby, zostawmy ją jak sobie jest. Zajmiemy się ją tak naprawdę na samym końcu. Niech ona sobie tutaj stoi, nic się z nią nie dzieje. I teraz tak, możemy te liczby podnieść do kwadratu. dwanaście kwadrat to jest sto czterdzieści cztery. trzynaście kwadrat to jest sto sześćdziesiąt dziewięć. I w tym momencie pojawia się kolejny stopień, kolejna trudność. Co tu zrobić? Tutaj wystarczy, jak w zwykłym równaniu liniowym, zostawić sobie tę niewiadomą po jednej stronie, czyli x kwadrat, a liczby na drugiej, to znaczy sto sześćdziesiąt dziewięć zostało po tej prawej, więc nic z nim nie robię, a skoro sto czterdzieści cztery idzie mi na prawą stronę, to muszę zmienić znak. Tutaj z przodu stoi plus, więc zapiszę sobie minus. W następnym kroku odejmuję to od siebie. Wychodzi dwadzieścia pięć. I teraz tak, czy to koniec mojego przykładu? No niestety jeszcze chwilkę muszę się z nim pomęczyć. To znaczy, teraz mamy policzonego x kwadrat, no a w zadaniu nas zdecydowanie pytali o samego x. Więc żeby samego x policzyć, to muszę powiedzieć, jaka liczba podniesiona do kwadratu da mi dwadzieścia pięć. I teraz tak, w sytuacji odległości, które nigdy nie będą ujemne, po prostu to rozwiązanie wygląda w ten sposób, że liczę sobie tutaj pierwiastek z dwudziestki piątki. Pierwiastek z dwudziestki piątki, myślę sobie, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje mi dwadzieścia pięć. Przypominam sobie tabliczkę mnożenia, jest to po prostu piątka. I teraz tak, co w, będzie się działo w innej sytuacji? W innej sytuacji, mając na przykład przeciwprostokątną, będziemy to rozwiązywać troszeczkę inaczej. Ale tym zajmę się pod koniec, ponieważ jest to tylko i wyłącznie część twierdzenia mm, arytmetycznego, to znaczy twierdzenie arytmetyczne jest zapisane za pomocą symboliki, ale w tym Pitagorasie zdarza się jeszcze, że mo- można zapisać lub nawet pokazać to w postaci geometrycznej. To znaczy, tutaj niżej mam rysunek, który to przedstawia. Co się tu dzieje, spytacie? Ano nie dzieje się nic dziwnego, ponieważ znowu, korzystając z oznaczeń, A i B mają być przytulone przy kącie prostym, czyli tu będzie przykładowo A, tutaj B. C ma być znowu naprzeciwko, to tu będzie C. I teraz tak, w postaci geometrycznej tego twierdzenia będę miał taką sytuację, że suma pól tych kwadratów, jak oznaczę sobie tu P jeden, P dwa, P trzy, które zbudowałem sobie na bokach po prostu. Wziąłem długość boku i zbudowałem tutaj kwadrat, narysowałem. Ta suma tych pól dwóch kwadratów mniejszych, czyli zbudowanych na przyprostokątnych, będzie równa polu kwadratu zbudowanemu na przeciwprostokątnych. No i powiecie, no może to dziwnie wyglądać, tak? Ale o co tu chodzi? Jeżeli my sobie weźmiemy pola tych kwadratów, pole kwadratu to jest po prostu długość boków podniesiona do drugiej potęgi. To ja będę miał taką sytuację. Tutaj mam długość boku A, czyli będę miał A kwadrat. Tu mam długość boku B, będę miał B kwadrat. I ten trzeci bok, trzeci bok i kwadrat jest największy. I on będzie miał pole C kwadrat. No wygląda znajomo, tak? Dokładnie mieliśmy taką samą sytuację wyżej. Tutaj jakby z punktu widzenia obliczeniowego i zadań raczej rzadko się będzie coś takiego pojawiać. Jednak stwierdziłem, że warto jest o tym wspomnieć, ponieważ mm, gdzieś tam na przykład w zbiorach do egzaminu ósmoklasisty pojawiło mi się takie zadanie A B C D, w którym trzeba było policzyć pole z jednego z tych kwadratów. Więc e, warto gdzieś to mieć z tyłu głowy i pamiętać, że Pitagoras to nie jest tylko a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, tylko to twierdzenie ma swoją mm, formę też geometryczną i arytmetyczną, tak? W których y, musimy coś policzyć, w których tak naprawdę wygląda to inaczej niż sucha formułka zapamiętana. To nie jest wzór, to jest tylko jakiś symboliczny zapis tego twierdzenia.
które musimy umieć wykorzystywać. Nie możemy się zatrzymać na tym, że losowo ja sobie oznaczam A B C jak chcę i przepisuję formułkę i mi zawsze wyjdzie. No niestety, w tym przypadku nie ma tak łatwo. Trzeba się troszeczkę natrudzić. I tutaj tak, jeszcze z jedną, jedną rzecz chciałbym tutaj wspomnieć, a mianowicie coś takiego. Mam sobie ten trójkąt. I teraz tak. Jeżeli pojawi mi się sytuacja inna, a mianowicie niech to będzie coś takiego, że ja chcę policzyć, yy, ja chcę sobie policzyć, niech będzie przeciwprostokątną, oznaczę ją tutaj x. Tutaj niech przyprostokątne mają długość sześć i osiem. Od czego zaczynam? No, oznaczam sobie znowu przy kącie prostym A i B. A niech będzie, że oznaczę na odwrót, żeby nie było, że to jest takie, żeby w głowie nie była tylko wizualna reprezentacja tego, ale żeby to gdzieś jakoś e, też było tak praktycznie, żebyście byli w stanie to sobie wyobrazić, jak to wygląda. I tutaj przeciwprostokątna, która z tym kątem patrzą na siebie, niech będzie C. I co się dzieje? No, wklepę tą formułkę, tak? Bo czemu by nie? I teraz tak, no po kolei, no co mam, to sobie podstawiam. Zamiast A mam osiem, piszę osiem kwadrat. Zamiast B mam sześć, piszę sześć kwadrat. Zamiast C mam po prostu x kwadrat. Czyli tak, osiem kwadrat to sześćdziesiąt cztery plus sześć kwadrat to trzydzieści sześć i wychodzi mi x kwadrat. Dodaję to do siebie, wychodzi mi sto. I co teraz? Tutaj też jest zgubienie, co zrobić. Pamiętajcie, że w sytuacji takiego równania, każdego w zasadzie, z jakim się spotkacie, możecie sobie bezkarnie zamienić to stroną, tak? Odwrócić to równanie. To znaczy, skoro lewa i prawa strona są sobie równe, to ja równie dobrze lewa może być prawą, a prawa lewą. Czyli tak, mogę sobie napisać, że x kwadrat to jest sto. Czy coś innego mi się zrobiło? No nie, tutaj też w zasadzie czytając od prawej strony miałem, że x kwadrat to jest sto. Po prostu w tej postaci yy, zazwyczaj to wygląda lepiej w waszym przypadku. Jesteście w stanie to jakoś sobie wyobrazić, jak to działa. I teraz tak, x kwadrat ma się równać sto. No to znowu metoda z początku. X to będzie pierwiastek ze stu. Pamiętamy, odległości nie mogą być ujemne, więc możemy sobie tutaj śmiało pierwiastek policzyć. A pierwiastek z takiej stówy, co podniesione do kwadratu daje mi sto, to jest po prostu dziesięć.
Jeśli chodzi o samo takie twierdzenie Pitagorasa w sobie, to myślę, że to jest e, na tyle w tym momencie. Twierdzenie Pitagorasa też często pojawia się w jakichś zadaniach praktycznych, czy to właśnie podstawówka, czy szkoła średnia. Mogą się zdarzyć sytuacje, że je wykorzystujemy w jakimś rombie, w jakimś trapezie. Jednak myślę, że to jest materiał raczej poświęcony ko- konkretnym typom zadań niż taki ogólny, teoretyczny, więc na razie Was zostawię z tym. E, oczywiście zachęcam, żebyś, żeby sami zainteresowani podsyłali mi, czy to w wiadomościach, czy w komentarzach, informacje, jakich byście się chcieli dowiedzieć. Ja z chęcią złapię takie pomysły, ponieważ no, chciałbym już mieć te, powiedzmy, tysiąc czy ileś filmów, tak? I po prostu podsyłać wam linki i mówić, no jeżeli jeszcze masz z tym kłopot, to sobie sprawdź. Jednak myślę, że na ten moment będę starał się to robić pod wasze potrzeby, a jeżeli nie będzie takich konkretów, które byście byliby w stanie mi podpowiedzieć, to będę zawsze jakieś tematy starał się robić, będę się starał robić to tak, żeby nie była sama teoria, żeby też była praktyka. Będę starał się robić jakieś zadania ze zbiorów, jakieś zadania e, powtórzeniowe pod maturę czy egzamin ósmoklasisty, ponieważ no, myślę, że jeśli chodzi o okres wakacyjny, który bardzo szybko się już zbliża, to to są materiały, które będą dla Was e, najbardziej interesujące i jedne z niewielu, które będziecie mieli e, ochotę w ogóle ruszyć w tym momencie. Także ja dzisiaj ślicznie Wam e, dziękuję. I co? Słyszymy się w następnych materiałach i z częścią na zajęciach. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Trzymajcie się.